Z drugiego listu świętego Pawła do Koryntian. Przechowujemy ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Zewsząd znosimy cierpienia, lecz nie poddajemy się zwątpieniu. Żyjemy w niedostatku, lecz nie rozpaczamy. Znosimy prześladowania, lecz nie czujemy się osamotnieni. Obalają nas na ziemię, lecz nie giniemy. Nosimy nieustannie w naszym ciele konanie Jezusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym ciele. Dlatego to nie poddajemy się zwątpieniu. Chociaż bowiem niszczeje nasz człowiek zewnętrzny, to ten, który jest wewnątrz, odnawia się z dnia na dzień. Niewielkie bowiem utrapienia obecnego czasu gotują bezmiar chwały przyszłego wieku dla nas, którzy wpatrujemy się nie w to, co widzialne, ale w to, co niewidzialne. To bowiem, co widzialne, przemija, to zaś, co niewidzialne, trwa wiecznie. Witaj. W świadectwie Podziel się życiem na koniec zaprosiłam Cię do uważności, która prowadzi nas do wdzięczności i bycia dla innych. W filmiku Słuchać, aby służyć skupiłam się na słuchaniu i jego owocach. Na tym, jak słuchanie Boga i ludzi uzdalnia nas do wyjścia ku innym, do służby. Dziś, gdy doświadczamy tak bardzo realnie i blisko ulotności i kruchości naszego ziemskiego życia, zdrowia, naszego własnego i naszych bliskich, chcę podzielić się z Tobą tym, jak Bóg prowadzi mnie do zgody na moją słabość i kruchość. Jak uczy mnie właśnie tej prawdy, o której pisze święty Paweł. Przechowujemy ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. I ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny, bo otrzymuję szansę, aby odkryć moc Boga działającego we mnie, a nie moją własną siłę. Patrząc wstecz widzę, jak Bóg oswajał mnie z chorobą i różnymi formami niepełnosprawności na długo przedtem, zanim mogłam ich doświadczyć na sobie samej. Od dawna wokół mnie, w rodzinie i wśród znajomych miałam osoby z różnymi dysfunkcjami, z wadą słuchu, wzroku czy poruszające się na wózku.
Bycie z nimi pomagało mi wejść w ich realia funkcjonowania, w ich świat. Z początku wydający się nieco dziwnym, ale przy bliższym poznaniu bardzo bogaty, niezgłębiony, nowy, tajemniczy. To otwierało mnie na inne postrzeganie rzeczywistości i otoczenia, na inne zauważanie jego możliwości i barier, codziennych wyzwań, na inny odbiór bodźców i na inny sposób odpowiadania na nie. Od około dziesięciu lat jestem wolontariuszem w Domu Pomocy Społecznej. Być może nie trafiłabym tutaj nigdy, albo nie zostałabym na dłużej, gdyby wcześniej przez kilka lat nie mieszkała z nami moja babcia. Przez ostatnie lata jej życia, naznaczone coraz bardziej różnymi chorobami, moja mama opiekowała się swoją mamą dwadzieścia cztery godziny na dobę. Z troską, czułością, cierpliwością i oddaniem. Rok po śmierci babci zaczęłam odwiedzać seniorów w domu pomocy. Jeżdżąc do nich, nie miałam większych trudności, by do nich podejść, porozmawiać, dotknąć i nakarmić ich, czy posiedzieć przy ich łóżku. Bo miałam już to doświadczenie dzięki mojej babci i mojej mamie. Kilka razy uczestniczyłam w rekolekcjach dla osób ze stwardnieniem rozsianym i innymi dysfunkcjami. To, co zapamiętałam bardzo mocno z tego czasu, to świadectwo osób chorych. Ich zawierzenie siebie Bogu i drugiemu człowiekowi. Ich codzienna dzielność, mierzenie się ze swoją niepełnosprawnością, chorobą, niewystarczalnością i zgadzanie się na nie i na pomoc drugiego człowieka. Próba życia w pełni pomimo różnych ograniczeń. Radość i wdzięczność za każde najmniejsze dobro. Serdeczne słowo, smaczny posiłek czy otwarcie drzwi. Towarzyszenie osobom chorym, spotkania z nimi są dla mnie zawsze bardzo poruszającą lekcją. A jak zaczęła się moja prywatna przygoda z kruchością życia? Ponad osiem lat temu. Wtedy, gdy byłam bardzo aktywna, pracowałam, pomagałam jako wolontariusz wśród osób starszych i w Stowarzyszeniu Wędka dla Dzieci i Młodzieży uprawiałam sport. W dwa tysiące dwunastym roku przebiegłam kilka półmaratonów z wynikami, które dawały mi dużo radości i otwierały drzwi do przygotowań do pełnego maratonu. Miałam wtedy bardzo dużo planów i marzeń. Dzień przed Wigilią Bożego Narodzenia dwa tysiące dwunastego roku trafiłam niespodziewanie do szpitala.
Wychodziłam z niego kilka dni później z diagnozą przewlekłej choroby, która nie wiadomo skąd się wzięła, kiedy się zaczęła, ani jak się rozwinie. Mój mózg pracował wtedy jeszcze długi czas na bardzo zwolnionych obrotach. Wszystko, co wtedy działo się ze mną i wokół mnie, docierało do mnie z dużym opóźnieniem, jak przez mgłę. To, co dziś pamiętam z tamtych dni, to duże poczucie zagubienia, dezorientacji, niepewności i wiele pytań bez odpowiedzi. Dlaczego? Skąd? Dlaczego ja? Ale jak i co dalej? Jak mój organizm zareaguje na leki? Jak będę mogła dalej funkcjonować w codziennym życiu, w pracy, w licznych zaangażowaniach? Z czego będę musiała zrezygnować zupełnie? A co, choć w pełnym stopniu i przy zachowaniu ostrożności, uda się jeszcze kontynuować? I w końcu, czy można było tego uniknąć? W ewangelicznej scenie uzdrowienia niewidomego od urodzenia uczniowie pytają Jezusa, kto jest winien temu, że urodził się niewidomy. Kto zgrzeszył, on czy jego rodzice? A Jezus odpowiada, ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice. Ale stało się to, aby na nim dokonały się sprawy Boże. Choroba jest zawsze pewnym brakiem, ale nie jest karą za grzechy. Pozostaje tajemnicą. Z czasem, choć bardzo powoli, przez szczere rozmowy z Bogiem, z przyjaciółmi i z innymi osobami chorymi, uczyłam się, że na pytanie dlaczego, zadawane sobie, Bogu czy lekarzom, rzadko kiedy można uzyskać jakąkolwiek odpowiedź, a tym bardziej satysfakcjonującą. Dużo lepiej niż dlaczego jest zapytać po co. Do czego poprzez to wyzwanie Bóg mnie zaprasza? Co dzięki temu mam odkryć, przeżyć, zmienić w swoim życiu, myśleniu, wartościowaniu, w postrzeganiu siebie i innych, w przeżywaniu przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, tak aby nie było to cierpienie zmarnowane czy odrzucone. Jaki sens ma moja choroba? Co Bóg poprzez nią chce mi powiedzieć? Na co zwrócić uwagę?
Najbardziej adekwatną odpowiedzią Boga na moją słabość jest męka i śmierć Jezusa. Bóg zamiast usunąć cierpienie, sam je podjął. Ktoś powiedział, że Jezus nie przyszedł po to, aby cierpienie wyjaśnić, wytłumaczyć, uzasadnić czy znieść. Przyszedł, aby napełnić je swoją obecnością. Z upływem miesięcy i lat rodziła się we mnie wdzięczność Bogu za to wszystko, co wcześniej, nie mając jeszcze świadomości choroby i jej konsekwencji, mogłam w życiu doświadczyć, przeżyć, zobaczyć, poznać. Za to, co zostało mi podarowane, zanim okazało się, że jestem chora. Jestem wdzięczna Bogu za wszystkie podróże, spotkania, przygody, aktywności. Za nurkowanie, jazdę na nartach, biegi długodystansowe czy wysokogórskie wspinaczki. Te aktywności są już dziś dla mnie niedostępne, ale ich smak pozostanie we mnie na zawsze. Po kilku latach wydawało mi się, że stan mojego zdrowia jest stabilny, choroba pod kontrolą, a ja mogę funkcjonować w miarę normalnie. I wtedy nastąpiło kolejne małe trzęsienie ziemi w moim życiu. Wypadek rowerowy w wyniku choroby z poważnym, skomplikowanym urazem szczęki. I proces oswajania się z nową sytuacją zaczynał się dla mnie od początku. Szpital, operacja. Znów czułam się jak małe dziecko, które tym razem rozbiło sobie nie kolano, a twarz. Jak dziecko, które dobry ojciec podnosi, bierze na ramiona, przytula do policzka, karmi, bierze za rękę i uczy chodzić. W homilii w czasie tegorocznej pasterki papież Franciszek powiedział, że Jezus przyszedł na świat, przyszedł do nas jako dziecko, słabe i kruche, byśmy mogli z czułością przyjąć nasze własne ułomności i odkryć coś bardzo ważnego. Tak jak w Betlejem, tak i w naszym życiu. Bóg lubi czynić wielkie rzeczy poprzez nasze ubóstwo. Chce, abyśmy pozwolili, by Jego miłosierdzie przemieniało naszą nędzę i nasze choroby. Nieraz myślę, że Bóg polega na tym, co we mnie dobre, mocne, zwycięskie. A tymczasem większość Jego planów realizuje się przez moje słabości i pomimo nich. Jak pisze święty Paweł, Jezus zapewnia nas, że wystarczy nam Jego łaski, bo moc słabości się doskonali.
Rozwój, przemiana często dokonują się przez tracenie, przez obumieranie, upadki, przez zgodę na drogę w dół, na bezsilność. Tak jak Abraham doświadczam, że droga wiary jest zawsze drogą w nieznane. Potrzebuję zostawić to, co dotąd uważałam za pewnik, oparcie, zabezpieczenie i otworzyć się na to wszystko, czego nie da się przewidzieć, zaplanować, zagwarantować i kontrolować. Gdy upadam i popełniam błędy i mam odwagę się do tego przyznać, zreflektować, wyciągnąć wnioski, wtedy dojrzewam znacznie szybciej niż wtedy, gdy wydaje mi się, że postępuję słusznie i wszystko układa się pomyślnie. Wiele razy zachodzą w moim życiu wydarzenia, których znaczenia nie rozumiem. Moją pierwszą reakcją jest zwykle irytacja, frustracja, bunt. A tymczasem, jeśli nie pogodzę się ze swoją historią, nie będę w stanie uczynić żadnego kolejnego kroku. Pozostanę zakładnikiem swoich oczekiwań i rozczarowań. Przyjąć własną historię i obecny stan znaczy dla mnie uczynienie w sobie miejsca również na to wszystko, czego w życiu nie wybrałam. Twórcza odwaga pomaga, by w obliczu trudności się nie zatrzymać, nie zrezygnować i nie zejść z pola walki. Często to właśnie w obliczu trudności możemy odkryć w sobie możliwości, których wcześniej nigdy byśmy się nie domyślali. Jeśli czasem Bóg zdaje mi się nie pomagać, to nie znaczy, że o mnie zapomniał czy mnie opuścił, ale że pokłada we mnie ufność. Wierzy, że obdarował mnie już wystarczająco, abym mogła coś zrobić, wymyśleć, znaleźć rozwiązanie czy poprosić o pomoc innych. Na różnych etapach mojej choroby coraz bliższy stawał mi się biblijny obraz garncarza z Księgi Jeremiasza. Posłuchaj. Wstąpiłem do domu garncarza. On zaś pracował właśnie przy kole. Jeśli naczynie, które wyrabiał, uległo zniekształceniu, jak to się zdarza z gliną w ręku garncarza, wyrabiał z niego inne naczynie, tak jak tylko podobało się garncarzowi. Oto bowiem jak glina w ręku garncarza, tak jesteście wy, domu Izraela, w moim ręku.
Jeśli będziesz miał kiedyś możliwość wziąć udział w warsztatach z ceramiki, to serdecznie polecam. Można wtedy osobiście doświadczyć, jak dłonie garncarza formują glinę, poczuć ich ciepło, delikatność i stanowczość jednocześnie. Widzieć skupienie garncarza, jego pasję i zaangażowanie. Jak tworzy naczynia tak różne od siebie, każde inaczej przyozdobione, o innym kształcie i przeznaczeniu. Bóg postąpił ze mną tak samo. Stworzył mnie i w Jego oczach jestem kimś niepowtarzalnym, wyjątkowym, cennym. Glina musi być miękka, elastyczna, aby dało się uczynić z niej naczynie. Musi swoje odleżeć, zostać napowietrzona, być przygotowana, zanim trafi w ręce garncarza. Po uformowaniu musi poczekać, zanim trafi do wypalenia i szkliwienia. Wszystko ma swój czas, swoje tempo. Żadnego etapu nie można tu przyspieszyć ani pominąć. Często z biegiem lat glina ulega pęknięciu, naczynie się zarysuje lub wyszczerbi. W kulturze japońskiej istnieje technika kintsugi, która polega na łączeniu elementów pękniętego naczynia laką z dodatkiem metali szlachetnych. Jest bardzo pracochłonna, dlatego naprawia się tak naczynia, które są szczególnie ważne dla ich posiadacza. A tak naprawionemu naczyniu tradycyjnie przypisuje się wartość znacznie większą niż miało ono przed uszkodzeniem. Podobnie jest ze mną. Bóg mnie formuje i przygotowuje przez całe moje życie. Wszystkie moje pęknięcia, obojętnie jakie by one nie były, zostają przez Boga wypełnione Jego łaską. I tak staje się dla Niego coraz cenniejsza. Naczynia rzadko powstają po to, aby były puste. Puste mogą nas przez chwilę cieszyć, ale pozostaną tylko dekoracją. To tak jak wazon bez kwiatów, czy filiżanka bez aromatycznej herbaty czy kawy. Naczynia służą do tego, aby coś przechowywać, aby coś je wypełniało. Cechą gliny jest to, że jest krucha. A zły duch często próbuje wmówić mi, że jestem mocna i niezniszczalna sama z siebie, że nie jestem krucha i słaba. Tymczasem tak, jestem z gliny i jeśli upadam, to się potłukę, czasem bardzo mocno.
Zgadzając się na kruchość, wpuszczam Boga do mojego wnętrza, aby to On był tym skarbem. Wtedy poprzez pęknięcia i rany może przebijać Jego blask, Jego światło, Jego moc. Doświadczenie choroby i wypadku pomogło mi zrozumieć na nowo, co znaczy być w ręku Boga. To nie znaczy już dla mnie, że nie spotka mnie cierpienie, trudności, że nie stanie mi się nic złego. Ale że cokolwiek się stanie, to Bóg jest blisko, jest ze mną. Trzyma mnie zawsze mocno za rękę. Wierzę, że wszystko będzie dobrze na końcu. Jeśli jeszcze nie jest dobrze, to znaczy, że to jeszcze nie jest koniec. W niebie Bóg otrze łzę z każdego oblicza i śmierci już nie będzie. W życiu nie chodzi przecież o to, aby przetrwać burzę, ale nauczyć się tańczyć w deszczu. Dziękuję Bogu za mocne doświadczenie Jego obecności, bliskości, miłości i troski na całej drodze zgadzania się na chorobę i słabości, na oswajanie i przyjmowanie tego stanu, w jakim jestem. Za Jego cierpliwe i łagodne zapewnianie mnie, że wystarczy mi Jego łaski. Dziękuję wszystkim moim osobistym, miłosiernym Samarytaninom, którzy towarzyszą mi w tym procesie i uczą mnie przyjmować chorobę jako dar, specyficzny talent i wyzwanie. Dziękuję tym, którzy dzielili się ze mną doświadczeniem choroby, kruchości, niepełnosprawności swojej czy swoich bliskich. Dziękuję za zaufanie, dzielone łzy, pytania, lęki, ale też radości i odkrycia. Dziękuję za wskazywanie drogi do właściwych specjalistów, diagnozy, leczenia, rehabilitacji, za odwiedziny w szpitalu, za modlitwę. Dziękuję tym, którzy opowiedzieli mi, jak wyglądają różne badania czy spotkanie z komisją orzekania o niepełnosprawności i tym, którym mogłam też potem to doświadczenie przekazać. Dziękuję tym, którzy trzy lata temu, nie wiedząc o moim wypadku, zaprosili mnie na pielgrzymkę rowerową. Wtedy, gdy ja nie miałam pojęcia, czy jeszcze kiedykolwiek w życiu będę mogła znów założyć rowerowy kask. Dziękuję, że trzymaliście tam dla mnie miejsce do ostatniej chwili, wierząc, że będę mogła do Was dołączyć. To mnie bardzo motywowało, by na rower wrócić.
Dziękuję osobom, które pomagają mi żyć w pełni pomimo ograniczeń i rozumieć tę pełnię inaczej niż dziesięć lat temu. Dziękuję tym, z którymi razem mogę uczyć się spadania w górę. Ciebie do tej przygody spadania w górę, w ramiona miłosiernego Ojca też serdecznie zapraszam. Naprawdę warto, bo w naszych kruchych glinianych naczyniach ukryte są niesamowite Boże skarby.